Dzień dobry, 14 grudnia. Jesteśmy po śniadaniu, wspólnej rundce w Rumika. Pójdziemy teraz na spacer, chociaż powiem Wam, że mam nadzieję, że dobrze mi zrobi, dlatego że czuję się lekko przeziębiona. Wiecie, że bolą mnie uszy, boli mnie tutaj, także muszę dzisiaj sobie naprawdę dać duży luz, bo wiecie, jak to jest. Osłabienie organizmu, trzeba uważać. Mega! No i to jest dobre okienko, słuchajcie. Słuchajcie, zobaczcie, jaki piękny balsam do rąk. I to jeszcze taki, że wiecie, można go postawić sobie w łazience do gości. Fenomenalnie pachnie, tak luksury. Krem do rąk. Ale taki, wiesz, żeby postawić w łazience. No. Zobaczcie, w Milce jest dzisiaj taki misiu tutaj z zabawkami na dole. Jaki ładny. Coś tak czułam, że w 14, jako już jest niedziela, to będzie świeczka. I jest taka piękna z napisem wdzięczność. Bardzo dobre okienka. Uważam, że wszystko będzie dla mnie lepsze niż rękawica. <laughs> Nie czuję się dzisiaj najlepiej, więc zamówiłam sobie jedzenie i mam plan cały dzień po prostu leżeć. I puściłam sobie w tle Akademię Tańca. Będę oglądała trzeci sezon i do tego będę kolorowała albo robiła wykreślanki. Także taki jest plan. Na sobie mam dzisiaj sweter z Lumpeksu, top z Zary, ale kupiłam w TK Maxie i spodnie też z Zary, ale kupiłam je kilka lat temu. Takie słodkie skarpetki w kwiatki. No, ja lepiej wolę nic nie złamać dzisiaj jeszcze. Oj, powiem Wam, taką godzinną drzemkę walnęłam, że ja wierzę, że po tym to ja będę zdrowa na cały najbliższy rok. Ale nie, ogólnie to ja jestem zdania, że lepiej zapobiegać zawczasu, więc lepiej tego dnia, kiedy już czujesz, że jest źle, dać sobie luz, niżeli tego dnia, kiedy już czujesz, że jest okropnie i musisz iść po jakiś antybiotyk. A druga sprawa, oglądałam właśnie sobie ten materiał, będzie Wam tutaj znowu wyskakiwał. Mianowicie temat operacji plastycznych i temat tego, że my nie odróżniamy ludzi, temat tego, że wszyscy są do siebie podobni po operacjach plastycznych i coraz większej ilości, w tym, że aktorzy zatracają mimikę przez to, że tego botoksu jest po prostu za dużo, więc śmianie czy okazywanie emocji jest po prostu nienaturalne. Z jednej strony staram się to zrozumieć, staram się zrozumieć te obawy, staram się zrozumieć presję mediów, która jest ogromna i gwiazd, która jest ogromna, influencerów, partnera, toksycznych relacji, no wielu, wielu tutaj, prawda, jakichś tam składowych i samego niskiego poczucia własnej wartości, które nosimy.
Jeszcze jest ta część, że niektórzy może nie mają niskiego poczucia własnej wartości, ale po prostu chcą coś zmieniać w sobie i gdzieś wpadli w to może sidło zmieniania cały czas, że nie, że zrobili raz, tylko wiecie, na przykład zrobili nos, to teraz jeszcze idą zrobić, nie wiem, policzki i coś jeszcze. Ja nawet nie wiem, jak to się jakoś specjalnie nazywa i niestety nie będę tutaj określeń specjalistycznych używała. W tym temacie i zagrożeń operacji plastycznych bardzo Wam polecam ten kanał, Weronika bodajże ona się nazywa, ta dziewczyna, bo ona wstawia tak mądre treści i filmiki na temat właśnie operacji, tatuaży i tego w ogóle, jakie to skutki niesie, więc wydaje mi się, że to może być bardzo ciekawe źródło i tutaj, tak jak mówię, ja nie mam czegoś takiego w sobie, żeby demonizować, tylko żeby jednak uświadamiać w takich kwestiach i jestem też zwolenniczką tego, nie mam żadnego problemu, jak ktoś sobie dokona operacji, czy zrobi tatuaż. W ogóle, no oczywiście, to nie jest jakby moje ciało, więc dlaczego mam mówić od razu, że to jest złe, wcielone i wiecie, że jest czarno i białe, no ja się z tym nie zgadzam. Ale temat tego, że właśnie my się tak bardzo boimy starzyć, boimy się odmienności, boimy się tego, że normalność jest już odmiennością, boimy się zmarszczek, boimy się tego, że będzie widać po nas ogromny czas, emocje, to co przeżyliśmy. I no nie wiem, ja na przykład mam coś takiego, że dla mnie zmarszczki są mega piękne. Dla mnie jakoś ten kawałek historii, który jest zapisany na twarzy kogoś, jest po prostu wspaniały i ja nie ukrywam, że nie wiem, czy mi się to zmieni, czy nie. Okej, może mi się to zmienić, ale ja raczej zwolenniczką operacji plastycznych nie jestem i wierzę też, że żadnej nie zrobię, nie mam w planach żadnej dokonywać i wolałabym iść raczej w stronę zaakceptowania tych moich mankamentów, niedoskonałości, czy zrobienia czegoś, co jakby mogę zrobić, ale nie jest inwazją jako operacja plastyczna w moje ciało. Bo ja mam kompleksy, mam rzeczy, które widzę i widzę, że na przykład u innych dziewczyn wyglądają zupełnie inaczej i u mnie trochę gorzej i czasami łapie mnie to, kiedy się maluję i mam jakiś gorszy dzień, ale potem patrzę na siebie i sobie myślę, że ta moja twarz jest wyjątkowa, że mogę nią wyrazić emocje, że pokazuję, że coś przeżyłam, że mam jakieś niedoskonałości i to pokazuje też wszystko, że ja jestem człowiekiem i w oczach kogoś te niedoskonałości mogą być straszne, a z drugiej strony w tych moich oczach ten mój wygląd jest jak najbardziej okej. I szczerze mówiąc, chciałabym, żeby każda osoba mogła to powiedzieć i mogła się z tego wyleczyć, z tych swoich kompleksów, które czasem media nam tworzą, ale z tego, że ktoś nam mógł je stworzyć, ale też z tego, żeby po prostu zaakceptować czas, ale i zaakceptować siebie. I oczywiście nie ma tutaj żadnego problemu, jeśli ogląda mnie ktoś, kto ma pragnienie operacji, ma kompleks, wie, że to mu pomoże, lub to ma być operacja, wiecie, no nie oszukujmy się, czasami są kwestie medyczne, że trzeba tą operację zrobić, a nie tylko kwestie wyglądowe. Więc tak jak mówię, ja nie kwalifikuję coś od razu jako złe, ale uważam, że Poszło to w taką dość, moim zdaniem, złą stronę. I będę jakby całkowicie z wami szczera. Dla mnie jest też teraz taki duży strach powiedzenia w mediach, że można tak myśleć, ale naprawdę mam takie poczucie, że to idzie w niedobrą stronę, że gwiazdy naprawdę teraz wyglądają inaczej, dziwnie, mają jakieś tam zalążki twarzy, które mieli kiedyś, ale to nie jest ta sama twarz. I ja tak bardzo lubię patrzeć, jak ktoś ma zmarszczki, albo jak ktoś nawet zrobił sobie jakąś tam delikatną operację, to to jest tak nieinwazyjne, że ja wiem, że to jest ten człowiek, wiecie, o co chodzi. No i tak chciałam się z wami podzielić, możecie dać znać, co o tym myślicie, trochę się rozgadałam w tym temacie, ale wydaje mi się, że to jest taki ważny temat w sumie. Nie wiem, czy wy też tak robiliście, ale jak gdy zawsze miałam gorączkę, no to zawsze robiłam sobie ręczniczek i kładłam sobie na czoło, odkąd pamiętam, taki zimny. I teraz jak nakładam tą maseczkę, kiedy nie czuję się najlepiej i czuję, że coś mnie bierze, to mam dokładnie podobne odczucie, ale jakby na całej twarzy. Dlatego ja tak bardzo lubię te takie maseczki, które na 3 godziny trzeba zostawić, bo jak czuję, że mnie tutaj bolą zatoki, to jednak mam poczucie, że mam takie coś zimnego, jak zimny okład. Jeszcze trzymałam tą maseczkę w lodówce. Także serdecznie polecam, bo jest to swego <laughs> rodzaju ciekawa alternatywa. A tutaj mam rzeczy na Vinted i teraz będę je pakowała, dlatego że stwierdziłam, że ułatwię sobie wejście w przyszły tydzień, tym bardziej, że jutro mnie kilka rzeczy jeszcze czeka, całkiem przyjemnych, ale jednak, więc stwierdziłam, że ułatwię sobie to i teraz zadbam o to, żeby już jutro mieć gotowe paczuszki. Dzisiaj jest ze mną naprawdę źle, bo utknęłam właśnie na kanapie i oglądałam TikToka przez jakieś 40 minut lub godzinę. Takie śmieszne filmiki mi wyskakiwały, że co się uśmiałam, to moje, nie?
No dzień dobry, dzisiaj trochę inna kolejność, ale stwierdziłam, że chcę się najpierw pomalować i jakoś tak mnie natchnęło, że nie chcę jeszcze gadać, więc poszłam się ogarnąć i teraz mogę otwierać kalendarze. Dzisiaj mamy dzień 15 grudnia, na pewno sprawdziłam, tak, 15. Ła, zahaczyłam się o kalendarz. Ale super! Znowu jest psik psik i ta czerwona seria, czyli jak skończę tą zieloną, to będę psikała tą czerwoną i ta czerwona, ja ją uwielbiam, bo lubię ten intensywny zapach. Dzisiaj z Milki jest taki prezent i zobaczcie, jaki on jest śliczny. Jejku, to jest balsam z tej zielonej serii. No nie, no ja jestem zauroczona dzisiejszymi okienkami. Wszystko to, czego ja oczekiwałam, bo był jeden balsam, ale taki bardzo mały, taka maska do ciała. I ja teraz smaruję się tą maską, ale balsam, nie mam słów dzisiaj. Czas zrobić sobie kawę i lecę na godzinę 9:20 na paznokcie. Miało być na 9, ale jednak napisała do mnie Tosia, że na 9:20. I szczerze mówiąc zastanawiam się, co zrobić. Myślałam, że zrobię sobie po prostu czerwony French z jakąś kokardką, ale stwierdzam po tym pięknym Frenchu, że nie chce mi się kolejnego Frencha, więc chyba zrobię zwykłe czerwone. W ogóle fun fact, bo już miałam kilka myśli, żeby zrezygnować z robienia paznokci, ale jednak za każdym razem, gdy na przykład widzę swoje palce bez paznokci, no nie lubię, no nie potrafię, lubię jednak mieć zrobione paznokcie i też takie mam coś takiego, że paznokcie to jest jedyna rzecz, którą ja chodzę do kosmetyczki, bo ja ogólnie nie chodzę do kosmetyczek, nie chodzę do fryzjera, rzadko kiedy chodzę, bo raz na pół roku, żeby podciąć końcówki. I doszłam do wniosku, że te paznokcie to jest coś, na co ja sobie będę pozwalać, mimo iż czasami mnie kusi, żeby zrezygnować. Nie lubię, jak moje palce wyglądają bez paznokci. Jakby to tak normalny problem. Boże, daj mi tylko takie problemy w moim życiu. Okej, za 20 minut mam paznokcie, ale wyjeżdżam już teraz, bo muszę wyjść do Rossmanna, bo skończyły mi się dwie rzeczy. Chcę Wam pokazać i zrobić mój outfit check. Tak, mam na sobie cardigan z Zary i słuchajcie, bluzkę. Nie wiem skąd, ja ją mam w swojej szafie już lata i chciałam ją sprzedać, a doszłam do wniosku, Gabi, przecież ty ją możesz nosić pod spód, żeby tak fajnie ci wystawała koronka, więc tak sobie zrobiłam. Białe spodnie z CIA i mokasyny z Zary brązowe. Do tego zakładam mój szary płaszcz z szalikiem, który jest z Vinted oraz nowa torebka. Teraz będę miała na nią fazę przez najbliższe może lata. <laughs> Poszłam sobie do piekarni po kostki piernikowe i sałatkę lub jakąś kanapkę, żeby sobie wziąć do jedzenia, dlatego że czasami nie opłaca mi się kupować innych produktów, żeby się zmarnowały, a opłaca mi się kupić jedną kanapkę i potem się reszta produktów nie zmarnuje. No u mnie na przykład czasami tak wychodzi, więc stwierdziłam, że sobie coś kupię i kupili mnie, słuchajcie, bo zobaczcie, jaki piękny kubek. Ja nie wierzę, że ja to mówię, ale dlaczego to nie jest w świątecznym kubeczku? <laughs> Ja was przepraszam, ale normalnie kupili mnie tym kubkiem. Zobaczcie, jaki piękny. I stwierdziłam, że dzisiaj jest dzień, kiedy kupię sobie kawę na mieście, więc kupiłam sobie kawę na mieście.
Pojechałam tylko wysłać paczki, a jednak wyszło tak, że zaleciałam jeszcze do mojej przyjaciółki na chwilę. Pogadałyśmy trochę dłużej niż normalnie byśmy gadały. Chociaż nie, my zawsze tak gadamy, co ja będę tutaj was oszukiwać. Także chodźmy teraz razem zrobić kawę. A jeśli ten film wam się podobał, to zachęcam do zostawienia czegoś po sobie i polubienia go. To naprawdę wiele dla mnie znaczy, a pamiętajcie, że już niewiele zostało do końca, więc możecie mnie jeszcze zmotywować na tą ostatnią prostą. Pytałam jak, kto pyta wciąż niewiele wie. Ufałam tak, już teraz wiem, nie znałam cię jak dobry ptak. <laughs> Nie podniosę głosu, nie zobaczysz łez, kiedy do mnie przez pomyłkę szepniesz imię jej. Ty masz mnie za głupią dzikuskę, lecz choć cały świat zjeździłeś, zwiedziłeś wzdłuż i wszerz i mądry jesteś tak, że aż słów podziwu brak. Dlaczego, powiedz mi, tak mało wiesz, mało wiesz?